Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Streama, to jest kolejny odcinek symulowanej kariery Cheltenham. Jak widzicie, jesteśmy zaproszeni na turniej przedsezonowy i udamy się, ale no ja nie jestem fanem tego wożenia moich piłkarzy do Ameryki Południowej, a jako że jestem fanem Włoch, to zabierzemy naszych zawodników właśnie do Włoch, bo tam spotkamy się z naprawdę fajnymi zespołami, więc to będzie naprawdę ciekawe przetarcie dla naszego zespołu, który będzie przechodził w tym okienku transferowym naprawdę srogą przebudowę, dlatego mam nadzieję, że będziecie ze mną. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę. Wiem, że irytowała Was ilość reklam na tym kanale, ale dziś jest ich zdecydowanie mniej, dzięki temu, że partnerem dzisiejszego odcinka jest footballteam.pl, darmowa gra przeglądarkowa, w której każdego dnia czeka na Ciebie potężna dawka piłkarskich emocji. W footballteam.pl założysz własny klub złożony z prawdziwych graczy, ale przede wszystkim samemu wcielisz się w swojego piłkarza, którego możesz trenować i udoskonalać, żeby zdobywać kolejne trofea. Przydać do tego mogą się na przykład przedmioty, które wypadają z paczek, a to zawsze jest fajna zabawa. Rejestrując się z linku, który znajdziesz w opisie, nie tylko wspierasz mój kanał, za co oczywiście bardzo dziękuję, ale przede wszystkim zdobywasz 200 punktów energii na start. Życzę więc powodzenia, jak najlepszego rozwoju zawodnika, no i dotarcia na sam szczyt Ligi Mistrzów. A teraz wracamy do odcinka. No a przede wszystkim tarcza Starego Kontynentu, sprzedaż koszulek jest istotna i to będzie dosyć łatwe, biorąc pod uwagę, że zaraz przyjdzie do nas wielka gwiazda angielskiej piłki. Ogólnie, no tak jak mówiłem na początku, planuję tutaj sporą przebudowę, ale teraz jak się tak zastanowiłem, czy to naprawdę będzie spora przebudowa, głównie musimy zastanowić się nad środkiem i bokami obrony, bo tak, mamy tu jakiegoś nowego gościa, ja go kojarzę? Bo mamy Stokleya, mamy Lopeza Łeskę, mamy Sesseniona. Prawa obrona jest moim zdaniem zamknięta tym Sessenionem, on jest naprawdę dobry. Stokely jest naprawdę fajny, bo to jest zawodnik, który może rotować pomiędzy prawą a lewą obroną. Lopez Huesca, no właśnie, i czy tu nie powinniśmy mieć innego zawodnika? Nie ukrywam, fajnie by było mieć tutaj Anglika albo Szkota z lewej strony. Zastanowimy się nad tym i to prawdopodobnie będzie nasz cel transferowy, żeby mieć z lewej strony właśnie jakiegoś nowego zawodnika, z prawej strony Sesseniona, Stokleya, który będzie doklejał się do prawej albo do lewej strony i Suska, który będzie na doczepkę, bo taki jeszcze jeden piłkarz, taki troszkę gorszy z boku nam się przyda. Dalej, środek obrony na ten sezon powinien wyglądać troszkę lepiej. Mamy oczywiście Tangangę i Tuanzebe. To jest duet nie do ruszenia, ale poprzedni sezon pokazał, że są momenty, w których potrzebny jest jeszcze jeden zawodnik. I nie mówię tutaj o Dabili, tylko mówię o jeszcze jednym zawodniku. I fajnie by było, gdyby udało nam się znaleźć jakiegoś młodego, perspektywicznego środkowego obrońcę, którego moglibyśmy tutaj sobie rozwijać jakoś i go wrzucać. Aczkolwiek a propos rozwoju, wraca do nas, słuchajcie, Collins, gościu po szlifach w Realu Madryt, gościu, na którego będziemy tutaj naprawdę stawiali, więc bardzo mnie to cieszy, że go tutaj już widzę, no bo to jest zawodnik, który będzie teraz absolutnie hardkorowo, mocno i bez przerwy trenował po to, żeby budować swoją ocenę ogólną. Tutaj będziemy wjeżdżali, słuchajcie, we wszystkie te rejony, które on ma nie najlepsze, więc dlatego te gry defensywne musimy mu skasować, żeby rozwijał właśnie te rejony, które są oceniane troszkę niżej, tak więc siła i tak dalej, bo to w tym sezonie musi być podstawowy nasz środkowy pomocnik defensywny, taki... No to ma być nasza opoka, to ma być nasza skała, to jest gościu, który ma taki potencjał jeszcze przeze mnie niewykorzystany, że to jest ten sezon, w którym naprawdę stawiamy na niego w 100, a w zasadzie w 200% nawet. Obronę możemy jeszcze mu, no tak, tylko że obronę on ma już naprawdę niezłą, więc fajnie by było tutaj sprawdzić te elementy, w których sobie może nie radzić. I na przykład wykończenie, to mi się podoba, więc zostaje na razie 3 treningi. Dołożymy mu czwarty. Czy to będzie przesada? Już chyba wydaje mi się, że czwartego nie będziemy dokładali. Czwarty i piąty to będą takie treningi właśnie dla pozostałych zawodników, których w jakiś sposób chcemy rozbijać. Craig Crow to jest nasz piłkarz, którego znamy bardzo dobrze. Duży talent. Dajmy go sobie na 75. Nic nas to nie zaboli. A jeżeli nawet będę chciał go sprzedać, to zrobię to za większe pieniądze. A to jest ktoś, kto może nam się, słuchajcie, przydać w ciągu tego sezonu, bo on raczej nie powinien marudzić, że gra mało. Więc to jest na pewno gościu, którego fajnie, żebyśmy mieli. No i oczywiście Saka będzie tutaj rozwijał swoje umiejętności, ponieważ no, to jest ktoś, kogo ja bardzo tutaj chętnie będę sobie poprawiał. Więc tak naprawdę treningi zdominują nam w tym sezonie Saka i Collins. Collins będzie cały czas na 3, a Crow, kiedy będzie miał 75, zmieni się z Saką. No i nasz lewy pomocnik będzie się tutaj rozwijał. Nie wykluczam, żeby ten jeden slot był dla tego potencjalnego młodego środkowego obrońcy. Tak więc to wszystko mamy porobione. Spływają do nas też informacje, aczkolwiek ten pierwszy dzień okienka transferowego, a w zasadzie pierwszy dzień nowego sezonu zawsze to trwa troszkę, bo zwyczajnie muszą się przemienić te informacje, więc koniec wypożyczenia. Riyad Mahrez niestety od nas odchodzi, Timo Thiel powraca do swojego klubu, więc spoko, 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 niech tak będzie. Na radarze pojawia nam się już pierwszy nasz zespół, z którym będziemy rywalizować, czyli Lazio. Drużyna, na którą musimy się tutaj przygotować pod względem składu rezerwowego, no bo oczywiście rezerwy będziemy tutaj wystawiali. No i zobaczcie, nawet nie mamy rezerwowego, takiego rezerwowego, rezerwowego środkowego obrońcy, więc to o czym świadczy. Tak, wystąpi tutaj Dabila, tu wystąpi sobie Sessegnon, Susek z prawej strony, z lewej strony w takim razie niech będzie Lopez Huesca na razie. W środku pola w tym momencie, od samego początku jedziemy z Collinsem. Saka, no nie, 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 nie. Tutaj musimy zobaczyć Bowdena, to jest piłkarz, którego chcę mieć w tym miejscu. Na SPO chciałbym, żeby wystąpił oczywiście w tym momencie ten nasz, znaczy to jest SN, ale chciałbym, żeby tutaj na SPO występował, znaczy na SN występował ten nasz SPO. Ok, jest tutaj Crow. Lewa strona to będzie teraz Brin, no i prawa strona to będzie teraz...
No właśnie, co Callum Hudson-Odoi to tak trochę lipa, bo jeżeli mu się coś stanie, to będzie przypał. Więc dajmy sobie tutaj Wrighta. A tu po prostu jako prawy skrzydłowy będzie występował nasz dziadziuś Tomas, więc zrobimy to w ten sposób i wygląda to wszystko naprawdę fajnie. Oczywiście tutaj rezerwowych musimy sobie powpychać, jeżeli mamy jakichś gorszych piłkarzy, to żeby znaleźli tutaj miejsce. Laplanche oczywiście będzie naszym bramkarzem. Przydałby nam się także trzeci golkiper i tutaj nie ukrywam, że fajnie by było zainwestować może w jakiś polski kierunek, może w jakiś polski wątek typu na przykład Kamil Grabara, żebyśmy zobaczyli, jak się rozwija, coś w tym stylu. Tak więc jak widzicie, pomysłów jest naprawdę dużo, transferów trzeba troszkę zrobić i muszą to być naprawdę mądre transfery, fajnie wyskautowane, fajnie wyselekcjonowane, bo tutaj naprawdę musimy mocno musimy się zastanowić, jak to chcemy pokładać. Wraca do nas Manchester United po Sakę, ale to jest piłkarz, którego ja nie chcę sprzedawać. Na razie w ogóle mi się to nie uśmiecha. Jedynym zawodnikiem, którego jeszcze myślę, żeby ściągnąć, to jest ten pokazany tutaj Gabriel Martinelli. Nie będę ukrywał, że to jest ktoś, kogo obecność w naszym zespole bardzo by mi się uśmiechała z tego powodu, że on może grać jeszcze prawą stronę, może grać napad. U nas dostawałby zdecydowanie więcej szans. Jest to jakiś pomysł. Jest jeszcze ten Antonio Marin. Zobaczmy go sobie, słuchajcie, zobaczmy sobie tego Chorwata. Jest także Tomori. No gdybyśmy mogli powrócić tego gracza do nas, to by było bardzo przyjemne, znaczy do nas, czyli do Anglii. To by było naprawdę, naprawdę fajne. Gdzie ty jesteś? W Szkocji. To przerwij scouting. W takim razie potrzebujemy jeszcze jednego wolnego scouta. Dobra, więc zaraz będziemy skupiali się na tych zawodnikach, tak więc poczekajmy sobie do meczu z Lazio, żeby tamten scout wrócił. No i będziemy go rozsyłali. Wilson, oferta transferu, ale to jest nasz bramkarz, którego ja sprzedawać teraz nie chcę, słuchajcie. Szkody, 22 lata, 81 oceny ogólnej. Jego się nie chcemy pozbywać zupełnie. To musielibyśmy dostać naprawdę duże pieniądze za tego zawodnika, a na razie zupełnie... No zupełnie mi się to nie uśmiecha, słuchajcie. Mamy mecz z Lazio, zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało tym składem, ale zanim zagramy z Lazio, to oczywiście przejdźmy do tych scoutingów, które chcielibyśmy tu przeprowadzić, więc Tomori, niech nam go zobaczy nasz scout, no bo taki jako trzeci obrońca Tomori byłby naprawdę fajny. Jan Bednarek to byłoby coś, no ale on automatycznie wywaliłby ze składu jednego z naszych zawodników. Benjamin Mendy jest w Arsenalu, no ciekawa historia. Mamy tutaj oczywiście Rodrigo, któremu będzie wygasał kontrakt, no ale to nie jest gwiazda, jakby, no nie jesteśmy w stanie sobie zapewnić tego typu zawodnika. Riqui Puig, jemu będzie wygasał kontrakt, to ciekawe. No, to jest ciekawe. Reiss Nelson, to jest piłkarz, któremu będzie kończył się kontrakt, bo tutaj mamy oczywiście tego typu zawodników. I to jest na pewno sytuacja bardzo fascynująca, jeśli chodzi o Reissa Nelsona. Gdybyśmy byli w stanie go ściągnąć do nas, No to wtedy wyobraźcie sobie skrzydła Reiss Nelson i Callum Hudson-Odoi, no wtedy Sakę by to zabolało, no ale jakby ja byłbym bardzo szczęśliwym człowiekiem, gdybyśmy byli w stanie dysponować takimi skrzydłami. Naprawdę byłoby to ciekawe, ale kosztowałoby też nas niemałe pieniądze. No dobra, ale teraz jak przeglądam te transfery i tutaj jak na razie nie ma nikogo jakoś strasznie ciekawego. Ainsley Maitland-Niles, gdyby był lewym obrońcą, już byśmy próbowali go ściągnąć, ale jest prawym, więc tutaj zupełnie nie ma co się zastanawiać nad nim. Jest oczywiście Kurukeja z Barcelony, ale to nie jest zawodnik, który nas interesuje. Zobaczmy, czy mamy jakichś obrońców, którzy mogliby nas w jakikolwiek sposób zainteresować. No zobaczmy sobie tego gracza z Evertonu. Niech nam go prześledzi scout. Wiem, że chciałem Anglika, ale no niestety nie zawsze można mieć wszystko, co się chce. Mbabu nas nie interesuje, jest Tagliafico, ale no to już jest zawodnik, który spada, jakby jeśli chodzi o formę i tak dalej. No dobra, tak więc tutaj mamy dokonane to, czego chcieliśmy mieć. No a zróbmy też coś, co jest dla mnie takim no, najłatwiejszą formą scoutingu, a miano i też najtańszą, nie oszukujmy się. Idziemy, słuchajcie, do ligę, ustawiamy sobie klauzulę odstępnego i tam szukamy zawodników, którzy bardzo, bardzo, bardzo często okazują się być no niesamowitymi okazjami. Tak więc zobaczmy sobie obrońców. Na początku zobaczmy, słuchajcie, środkowych obrońców, potem zobaczymy lewych. Wydaje mi się, że to będzie lepsza opcja, więc zobaczmy, kogo tutaj mamy. No szukamy kogoś, no nie tego typu, bo właśnie tutaj klauzula odstępnego przekracza wartość, ale bardzo często są sytuacje, w których te klauzule z wartością się właśnie zamieniają i to jest coś, co nas interesuje w takich momentach. Loris nas tu nie interesuje, Kusewicz nas nie interesuje, patrzmy, kogo tutaj jeszcze mamy. Zobaczmy tego Basije, no nie szkodzi nam tutaj nic. A najlepszym w ogóle wyjściem byłoby dla nas wypożyczyć jednego środkowego obrońcę i to by była w ogóle fantastyczna opcja, no bo wtedy ten gościu by się nie awanturował ani nic z tych rzeczy i to by było coś, co by nas ustawiało w sposób znakomity. No niestety, tutaj wszyscy lewi obrońcy są dziadami. Zobaczmy może jeszcze lewych cofniętych skrzydłowych, jeżeli jacyś są, ale nie ma takowych. Więc no niestety jak na razie ten temat musimy zarzucić. Dobra, poczekajmy chwilę, poczekajmy. No mamy scouting rozesłany już za paroma zawodnikami. Mamy też teraz mecz z Lazio, który raczej przerżniemy, no bo nie wyobrażam sobie, żebyśmy tu wygrali tym składem. 0-5 przegrywamy. No ale oni wyszli na nas, tak mi się wydaje, całkiem przyzwoitą jedenastką. No my wyszliśmy tym, co widzieliście przed chwilą na swoich ekranach, więc tutaj w ogóle nie traktujemy tego w ramach Poważnych, prawda, no, ten, tak. Wiecie, o co mi chodzi. Nie no, musimy tu negocjować. Jakby, musimy tu negocjować. Zobaczymy, zobaczymy. Po prostu jakby ja daję im 2 razy więcej, ale może się spotkamy gdzieś tam po środku. Zobaczymy. Ja Bowdena, jak mówiłem, ja Bowdena jestem gotów sprzedać już od jakiegoś czasu. Upierałem się przy tym, mówiłem to parokrotnie. Najlepszy dla nas tak naprawdę byłby SPD, SPO. Tego typu zawodnik, który może grać te dwie pozycje. To by było dla nas chyba najfajniejsze rozwiązanie. Gramy teraz z Besiktasem. Bowden, kolejna oferta. Nie, to już było, to już było. Więc po prostu nam wskoczył tutaj wskoczyły sobie maile. Zobaczmy, z Besiktasem wyjdziemy składem odrobinę innym. Brin zostanie, ale wolałbym, żebyśmy tutaj zobaczyli w środku obrony na przykład sobie tego Lee. Nie wiem, kto to jest troszeczkę, ale niech sobie tutaj wystąpi. Crowa zmieni na ten mecz Gray. Więc takie drobne roszady po prostu zmieniamy sobie tych zawodników i podchodzimy do tego wszystkiego naprawdę bardzo powoli i na dużym luzie. Tak więc zobaczmy, mecz z Besiktasem, jak to teraz będzie wyglądało. Coś czuję, że porażka raczej napadnie. Nie, remis 1-1, Brin strzela, fantastycznie się to nam poukładało. No i co, lecimy, zobaczymy. Jak na razie nie są zerwane rozmowy kontraktowe pomiędzy nami a Lipskiem. No muszę, nie, no słuchajcie, no muszę, nie? Jesteśmy w stanie go zastąpić za dużo mniejsze pieniądze. 61,5 miliona ponad. No co to jest za kwit? Za gościa, którego my ściągaliśmy gdzieś jeszcze na dołach lig angielskich. Więc w ogóle o czym my mówimy? O czym my mówimy? To są rzeczy, które ja po prostu muszę robić w tym momencie i nie jesteśmy w stanie takich pieniędzy odmawiać. To są rzeczy, które absolutnie w takich chwilach trzeba robić. Z Milanem przegrywamy 0-4. To jest coś jakby co było wliczone, nie ma problemu tutaj. Na luzie. Wydaje mi się, że w takim razie, patrząc na to, jak to wygląda tu i na to, ile pieniędzy nas wpłynie, no to po pierwsze będę chciał ja ściągnąć Gabriela Martinelliego i nie chodzi o to, że to jest piłkarz Arsenalu, tylko przyznam szczerze, jest to zawodnik ograny w Premier League, jest dosyć tani jak na to, jaki ma wiek i wydaje mi się, że ma wyższy potencjał. W dodatku może grać tego napastnika, my tego rezerwowego napastnika nam odrobinę brakuje, więc Saka wreszcie będzie miał się z kim zmieniać, bo tego troszeczkę nie mamy, więc ten jeden lewy skrzydłowy byłby kimś, kto by nam pasował, a do nas właśnie wpada 51 milionów na czysto, co bardzo mnie cieszy. Do New York Red Bull miałby odejść Jay Wright na roczne wypożyczenie. To jest oczywiście sprawa, która nie podlega dyskusji, na to jesteśmy gotowi. No ale przy okazji czekam na te scoutingi, jak to wygląda. 6 dni jeszcze potrzebujemy. No zobaczcie, Gabriel Martinelli 24 lata, 81 oceny ogólnej. Kończy mu się kontrakt, więc jesteśmy w stanie, wydaje mi się, go wyciągnąć za mały pieniądz. Spróbujmy, spróbujmy, naprawdę. Chociaż nie, zobaczymy tego Chorwata jeszcze, bo ja się rzucam na tego Martinelliego, a ten Chorwat może się okazać też być fajną opcją. 3 dni nas tutaj nie zbawiają. Spokojnie, Koza, bo znowuż za szybko zaczniesz to wszystko robić i to będzie bez sensu. No, fajny byłby właśnie skrzydłowy z tendencją, albo w zasadzie z możliwościami gry na napadzie. Gdyby Reiss Nelson to miał, to by było też fajne, bo no nie ukrywam, że fajnie, że no Anglicy to jest coś, co mnie tutaj strasznie ciągnie w tej karierze. Okej, raport skautowski mamy właśnie a propos jednego z tych zawodników dokonany, więc spójrzmy na to, jak to tutaj wygląda. Right nie zmieni klubu, dobra, niech se nie zmienia, a tutaj mamy 81, więc tak naprawdę tutaj patrzymy na dwóch identycznych zawodników, tylko Gabriel Martinelli, tak jak mówiłem, może grać to skrzydło i to jest coś, co bardzo, bardzo, bardzo mnie w nim interesuje, aczkolwiek nie ukrywam, że jak widzę tego Sesseniona, to chcę się go kupować, nie? No ale no nie jesteśmy w stanie tutaj konkurować z Bayernem Monachium, jakby. Byłoby to jeszcze bez sensu. Jeszcze to nie jest ten moment, kiedy możemy wyciągać tych piłkarzy. Jak widzicie, Gabriel Martinelli, LS, LPN. A gdzie jest ten nasz drugi piłkarz? Czy ja go nie dodałem? Reiss Nelson, PS, LS, LP. No to jest też fantastyczna sprawa, ale nie ma tego N. No nie ma tego wymarzonego przeze mnie N. A to jest coś, co jest dla mnie wymagane teraz. Moglibyśmy dokonać troszkę innej przebudowy, sprzedając w tym momencie Sakę, kupując Reissa Nelsona i tego gościa. LS, PS, SPO. No to jest fajny zawodnik. To jest fajny zawodnik. I to miałoby sens. Ściągnąć... No ale wtedy trzech nowych piłkarzy. To była straszna przebudowa. Bo byśmy ściągnęli Marina, ściągnęlibyśmy Nelsona i Martinelliego. To trochę za dużo by było. To troszeczkę chyba się nie... To troszeczkę chyba nie ma sensu. Bo na pewno chciałbym kogoś, kto byłby w stanie konkurować, albo kto byłby w stanie zmienić Sakę. No i na pewno jakby na pewno tego typu piłkarzem byłby Reiss Nelson. Tylko wtedy Sakę musielibyśmy wymienić na gościa, który może grać napad. Jakby musimy to zrobić wtedy w tym momencie, w ten sposób, no bo innej opcji zwyczajnie nie widzę. Jakby potrzebujemy tego rezerwowego gościa, który może grać na napadzie. To jest... Przepraszam, no to jest coś, co... To jest coś, co musimy zrobić, bo tego napastnika nam brakuje w pewnych momentach. Ten Gray <coughs> już powoli nam tego nie daje. Sztuczki dwie gwiazdki, słabsza noga dwie gwiazdki, tak to wygląda.
Musimy się, naprawdę się zastanawiać. Najlepiej by było szczerze ściągnąć Martinelliego i Sakę wymienić na Reece'a Nelsona. To by była absolutnie najlepsza opcja dla nas. Albo ściągnąć Marina. No ale Reiss Nelson jest dużo lepszy niż Marin, więc to byłby upgrade. Dobra, spróbujmy, słuchajcie, zrobić Arsenal w jajo i zaproponować im wymianę. Jak się zgodzą, to trochę beka. Jeżeli zgodzą się, słuchajcie, podmienić Sakę na tego piłka, na Martinelliego. Im się to opłaca. Ja jestem w stanie to zrobić. I dla nas to jest dobry deal. To jest ta sama wartość, ale oni tego nie chcą. W takim razie zaoferujemy 15 milionów. Jemu kończy się kontrakt, ja to wiem. 20, jemu się kończy kontrakt. Jemu się kończy kontrakt, panie Unai. Panu się powinien kontrakt skończyć. Ja wiem, że jemu się kończy kontrakt. Ja wiem, że jemu się kończy kontrakt. Ja to wiem. I na tej całej operacji jeszcze my zarobimy. Jeżeli ta operacja się uda, to my tu jeszcze zarobimy. Oni się na to zgodzą. Saka zostanie sprzedany. My ściągniemy Martinelliego. Tak, to jest, uważam, że to jest dobry deal. Uważam, że to jest naprawdę dobry deal dla nas. Więc w tym momencie Martinelli zostanie kupiony, Saka zostanie sprzedany. Po odejściu Saki przyjdzie do nas Reiss Nelson i wtedy naprawdę uważam, że tutaj jest to fajny, fajny deal. Będzie to zawodnik rotacyjny, zobaczmy co powie. Ważny, okej, nie ma problemu. Tutaj w ogóle nie będę się z tym kłócił. 5 lat, bo jest jeszcze młody. Spoko. Tylko pytanie o pieniądze. Pytanie jest tutaj, jeśli chodzi o pieniądze. Nie będzie klauzuli oczywiście. Tylko pytanie jest tutaj o pieniądze. 60 tysięcy. Zacznijmy od tego. Okej. Czy ja chcę to zrobić? Czy ja we Włoszech nie znajdę kogoś taniej? Znajdę. Wiemy, że jesteśmy w stanie tego dealu dokonać. Zdecydowałem się, że Sakę chcę wymienić na Reece'a Nelsona. Ale z tym Martinellim jeszcze poczekamy. Zobaczymy, czy we Włoszech jest piłkarz, który spełniać będzie nasze oczekiwania tego LS do N. Bo wydaje mi się, że tam jesteśmy w stanie znaleźć kogoś takiego we Włoszech albo we Francji. Postąpić taką drogą prawdziwie angielskiego klubu, szukając takiego rozwiązania zdecydowanie bardziej dla nas opłacalnego. Wydaje mi się, że zrobimy to w ten sposób, bo z tym Martinellim wiemy, że ta opcja jest dostępna, wiemy, że to jest opcja całkiem budżetowa w naszym wypadku.
Jesteśmy w stanie to zrobić. Ok, mamy wyskautowanego Tomoriego i ten gościu wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie i jest jakby idealny do naszych potrzeb, ale mam jeszcze raport dotyczący tego gościa i to jest lewy obrońca, ale już grający w Realu Madryt, właśnie podpisany w 2025 roku, więc no niestety nie jesteśmy w stanie go ściągnąć. Tak więc moim zdaniem Tomori jest piłkarzem, który jest fajny, ale <clears throat> to jest pytanie, czy Tomori, czy może Harry Maguire, który chciałby wrócić do Anglii. Jakby tutaj to jest dwóch zawodników, na których patrzę w tym momencie. Harry Maguire, 32 lata, więc tutaj też dużo niższa cena, 25. Bo ja bym go kupił, właśnie takiego gościa, żeby dorżnął ten sezon, bo jeżeli on, wiecie, zacznie się awanturować czy coś, to on i tak zaraz zakończy tą karierę. Jest doświadczony, da nam to, czego potrzebujemy, do tej cały czas młodej linii obrony. Wydaje mi się, że to jest ktoś, kto jest naprawdę fantastycznym uzupełnieniem tego naszego składu, dlatego też porozmawiajmy, słuchajcie, porozmawiajmy, bo warto rozmawiać. Harry Maguire, zaoferuj kwotę za piłkarza, 14 milionów, jakby to jest transfer, w który celuję. Okej, spoko, Julen Lopetegui na nas się obraża, ale my do tego wrócimy. Zresztą tak samo jak do innych tych transferów. Może na przykład Frei będzie piłkarzem, który wróci, chociaż patrząc na jego klauzulę odstępnego wartość, wątpię. Ale naprawdę wydaje mi się, że Harry Maguire byłby zawodnikiem, który znakomicie by się wpasował do tego naszego zespołu. No a my cały czas będziemy szukali tej opcji poprawy lewego skrzydła, no i ściągnięcia tego napastnika. No, Ryan Sessegnon to by było coś niezwykłego. Może Steven by go namówił, ale ta tygodniówka to byłby taki komin płacowy, to byłby Mount Everest płacowy. Więc musimy znaleźć parę tych rozwiązań, bo jeszcze ta środek obrony, ten SPD do środka obrony, no dużo, dużo rzeczy teraz będzie dla nas znakiem zapytania, ale takie sytuacje w karierach najbardziej lubimy, bo to sprawia, że tutaj się dużo dzieje, a co będzie się działo dalej w tej karierze, tego dowiecie się już jutro o godzinie 6 rano. Ja za ten odcinek Wam bardzo dziękuję, to był Koza, kanał Koza Stream, na razie, piona!